Widzę światło, które przebija ciemność. Miasto jaśnieje bez żadnej zasłony. Wzgórze się wznosi, stając się górą, niezachwianą skałą, która nigdy nie upadnie. Twoje imię to moja nadzieja. Ty jesteś prawdą pośród burzliwych fal. Moje serce to Twój dom. Jezu, niech Twoja miłość panuje mnie. Dla Twojego imienia całą duszą, całym sercem. Moje życie jest teraz w Twoim świetle. Dla Twojej chwały całą duszą, całym sercem. Oddaję się całkowicie, by budować Twój dom. Twoje imię to moje światło w nocy, nadzieja chwały dla każdego serca. Twoja miłość jest wieczna i niezachwiana. Święta góra, która nigdy nie upada. Wołamy: święty, święty, święty. Wołamy: święte jest Twoje imię.
Bóg na zawsze pozostanie moją historią. Nie ma nikogo większego niż Chrystus, mój Odkupiciel. On na zawsze będzie moją nadzieją. Nikt inny, tylko Chrystus sam.
To będzie pieśń mojego życia, to będzie moje świadectwo. Łańcuchy zostały zerwane i jestem wolny. To będzie pieśń mojego życia, to będzie moje świadectwo. Wychwalam Cię, mój Zbawicielu, Jezu. Niech zabiorą moje życie, lecz zostawcie mi Jezusa. Znać Ciebie, Panie, to cel mojego życia. Niech zabiorą cały świat, lecz zostawcie mi Jezusa. Wszystkie moje dni będę podążać za Tobą. Wychwalamy Twoje imię, wychwalamy Twoje imię, Ty jesteś ponad wszystkim. Nie ma nikogo podobnego do Ciebie, Jezu.
Słyszysz mnie z wysokości nieba, czuję, że jesteś blisko. Kiedy pochylam się w modlitwie, ukryty w objęciach Twojej miłości, niech wiatr szumi i fale się podnoszą, pozostanę w Twoim pokoju.
Wyciągam ręce do Ciebie, moje serce należy do Ciebie. Znowu mówię do swojej duszy, Ty jesteś moim Panem nad wszystkim. A jeśli burza znów się podniesie, Twoje słowo wystarczy, by wszystko uciszyć. Ty jesteś moim pokojem, Ty trzymasz wszystko w swojej mocy.
Kiedy idę przez cienie i strach, Twoja prawda prowadzi mnie
Naprzód, kierujesz moimi krokami. Daj tchnienie życia na nowo, Panie. Potrzebuję Ciebie wciąż na nowo, na zawsze. Ufność mam tylko w Tobie. Nie ma nikogo, kto mógłby się z Tobą równać. Ty jesteś początkiem i końcem, ponad moim zrozumieniem. Nie ma nikogo takiego jak Ty. Nie ma innego. Ufność mam tylko w Tobie. Nie ma potrzeby nic dodawać. Ty jesteś doskonały. Ty jesteś pierwszy i ostatni. Ty jesteś większy niż mogę pojąć. Nie ma innego jak Ty, Jezusie. Jeśli miłość przeszła przez starożytny krzyż, jak drogocenna jest krew mojego Odkupiciela. Chwała niebios ukryta w moim wstydzie, miłość ucieleśniła się na drzewie cierpienia. Jeśli za mnie przeszedłeś przez ból, jaka radość czekała cię poza grobem. Jeśli twoja miłość zdecydowała, że jest godna umrzeć za nią. Jak wielkie jest to miłosierdzie, jak świeci chwała. Blizny Chrystusa przyniosły zwycięstwo. Moje kajdany zostały zniszczone, mój grzech przebaczony. Od śmierci do życia, od sądu do łaski.
Jeśli niebiosa teraz posiadają pusty grób, jak wielka jest nadzieja, która żyje w Tobie. Twoja miłość przebiła bramy piekła jak kwiat przez kamień. Dałeś obietnicę, że śmierć już nie ma władzy. Jeśli wolność kosztowała, to zmartwychwstałe życie. Gdzie jest teraz mój grzech? Gdzie mój wstyd? Wszystko zostało zapłacone, abym był z Tobą na zawsze. Kiedy patrzę na krzyż, widzę wolność. Kiedy patrzę w pusty grób, widzę Chrystusa. I z tym życiem, które zostało mi dane, będę śpiewać o Twojej łasce w zachwycie. Kiedy patrzę na krzyż, widzę wolność. Kiedy patrzę w pusty grób, widzę Chrystusa. Od śmierci do życia, od ciemności do światła, będę śpiewać o Twojej łasce. Moja dusza będzie Cię wiecznie wychwalać w zachwycie Twojej łaski.